Dzisiaj czwarta niedziela wielkanocna, Niedziela Dobrego Pasterza, kiedy to Jezus Chrystus mówi w ten oto sposób. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami. Ja jestem bramą. Jestem bramą, tak mówi o sobie dobry pasterz. A my jako owczarnia, jako owce, które są blisko Chrystusa, jedni są bliżej, drudzy dalej, niektórzy na obrzeżach bardzo daleko, chociaż to nie jest istotne. A może jednak jest istotne, ponieważ w oczach Chrystusa ta owca, która jest najdalej, która się oddala, jest bardzo ważna. Przypomnijmy sobie Ewangelię, kiedy Jezus mówi o pasterzu, który zostawia 99 i idzie za tą jedną, jedyną, która się oddaliła z różnych powodów. Idzie jej szukać. Ja jestem bramą. I my właśnie jako owczarnie, jako te owce chcemy szukać tej bramy, właściwej bramy, aby przez nią przejść. Ponieważ Chrystus mówi, jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, czyli przez tę bramę, będzie zbawiony. Bo On przyszedł po to, aby owce miały życie. Dobry pasterz, który jest bramą, a więc jeśli jest bramą, to jest prawdą, drogą i życiem. Dobry pasterz, który no właśnie wychodzi ze swojego miejsca, zostawia swoją owczarnię uliczną, aby szukać tej zagubionej, czyli najpierw wychodzi, a później ją podnosi, opatruje rany, podnosi właśnie innych z błota, chociaż to nie jest wyczyn pasterza.
Bo nie dość, że wyjdzie, wyciągnie z błota, <clears throat> to jeszcze sam się pobrudzi, podrze swoje szaty, pobrudzi się brudem swojej owcy. To dopiero jest wyczyn. To dopiero jest wyczyn. Nie boi się pobrudzić. Najpierw nie boi się wyjść, nie boi się jej szukać, nie boi się niebezpieczeństw, które spotkają w górach. Pracownicy TOPR-u dobrze o tym wiedzą, jakie niebezpieczeństwa można spotkać. Ale nie boi się pobrudzić. Znacie takich pasterzy? Pasterzy, którzy nie boją się pobrudzić brudem owiec, zniszczyć siebie, swoje szaty, żeby odnaleźć zagubioną owcę. Znacie takich pasterzy, których Chrystus także wybiera? Nieustannie od tylu wieków? Ja znam. I Bogu dziękuję, że takich spotkałem. Ale znam także takich, którzy nie tylko mówiąc kolokwialnie, nie ruszą palcem, aby szukać zagubionej owcy, zagubionych owiec, ale jeszcze bardziej obrzucą je błotem, wdepczą, przypłaszczą. To nie są pasterze. Jezus Chrystus w innym fragmencie Ewangelii, także na Niedzielę Dobrego Pasterza, mówi, że to są najemnicy. To nie jest dobry pasterz, to jest najemnik. A kto to jest najemnik? Najemnik to pasterz, który dba o owczarnię za pieniądze. Powiedzmy, że dba. Bo jak pojawi się wilk, to taki pasterz, najemnik broni siebie. Nie staje w obronie owiec swojego stada. To nie jest żadna nowość. Także w naszych czasach powtarza się ta podobna sytuacja, o której mówi Chrystus. Zwróćcie uwagę, że gdyby nie było najemników także w Kościele, tych pasterzy najemników, to przecież Jezus by w Kościele, który Chrystus założył, to przecież Jezus w Ewangelii by o tym nie mówił, prawda? No bo po co? Po co? Jezus wiedział, że są wśród pasterzy tych, którzy jak On są dobrymi i są także najemnicy.
Ja jestem dobry pasterz. I mówi, znam moje owce. Ale w dzisiejszej Ewangelii mówi właśnie nam, że jestem bramą. Trzeba nieustannie poszukiwać tej bramy, którą jest Chrystus. I później przez Niego przechodzić. I chcemy także być podobnymi do dobrego pasterza, czyli patrzeć jak On, patrzeć miłosiernie, iść za zagubioną owcą, iść w góry właśnie, w góry tam, gdzie jest pełno niebezpieczeństw różnych. I deszcz, i wiatr, i śnieg. Te niebezpieczeństwa trzeba potraktować bardzo symbolicznie, prawda? Bo to jest pewne ryzyko. Ryzyko. Że ktoś cię oceni, jeśli będziesz bronił owcy zagubionej, że będziesz pomagał komuś, że z kimś się identyfikujesz. To jest wielkie ryzyko. Ale ryzyko jest, trzeba powiedzieć, boskie. Bóg ryzykuje, ufając po raz kolejny właśnie zagubionej owcy. To jest niesamowite ryzyko. Pamiętam taki fragment w kontekście właśnie Ewangelii Dobrego Pasterza, krótki fragment tekstu księdza Janusza Pasierba, który jakoś nijak, tyle razy właśnie nijak się ma w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii, który pisał, że nie wiedziałem, do jakiego stopnia Bóg boi się o tych, których kocha, zwłaszcza o tych, którym dał zbyt wielkie serce. Drży, drży, żeby mu nie zginęli przypadkiem. Być może jak ta owca. Bóg drży. Drży.